Będę mówił przede wszystkim o sprawach odnoszących się do Polski, a nie o sprawach wewnętrznych, ale jeżeli te poruszę, to przede wszystkim odwołam się do kwestii wiarygodności. Bo polityka demokratyczna opiera się w niemałej mierze, a w każdym razie powinna się opierać na zaufaniu. Jeżeli ja wjeżdżam teraz przed chwilą, przed pół godziną do Tarnowa i widzę billboard, jeszcze ciągle wiszący billboard wyborczy pana X i napis Prawo i Sprawiedliwość. Wiem, że ten pan kandydował z tej partii, wiem, że ten pan doskonale wiedział, jaki jest statut tej partii, doskonale wiedział, jaka jest praktyka polityczna tej partii, także ta wewnętrzna. Wiedział, jakie są inne regulacje, wiedział, jakie są wyniki sondażowe tej partii i przyjął wszystkie te warunki, został posłem, a zaraz później odchodzi, to wprowadza w błąd swoich wyborców. Czyli podstawowa zasada demokracji, że wyborca wie, na kogo głosuje, no zostaje tutaj w sposób drastycznie złamana. Drastycznie, przepraszam, złamana. Poza tym ten pan, jak i inni, którzy odeszli, został w momencie konstytuowania się klubu zapytany przeze mnie, czy chce zostać w klubie i jeżeli nie chce, to żeby przynajmniej na tym poziomie relacji między nami zachował się elegancko, ja użyłem takiego określenia estetycznie, i nie podpisywał takiej deklaracji. Bo deklaracja jest jednoznaczna i oznacza, że się zobowiązuje przez 4 lata być w klubie, przez całą kadencję.
Poseł Ziobro.
I ten pan podpisał tą deklarację, no niemniej dzisiaj w Prawie i Sprawiedliwości nie jest. Czyli znów mamy tutaj do czynienia ze skrajną niewiarygodnością. Ja nie chcę używać mocnych słów, ale sądzę, że opieranie przyszłości polskiej prawicy na ludziach tak skrajnie niewiarygodnych, tak bardzo lekceważących zarówno wyborców, jak i swoich kolegów, swoje koleżanki, swoich kolegów, no, jest łagodnie mówiąc skrajnym nieporozumieniem.